Cześć kochani, nagrywam dla Was dziś taki szybki, spontaniczny filmik. Dlatego wybaczcie mi dres i wygląd niedbały, jakby to powiedział poeta, bo trochę się nie najlepiej dziś czuję, ale mimo to postanowiłam nagrać Państwu film o zatrzymaniu mecenasa Romana Giertycha, bo to jest sprawa niezwykle bulwersująca i z bardzo wielu powodów. I to nie jest sprawa, jak piszą niektórzy, która pokazuje, że mamy początek bezprawia w Polsce, koniec demokracji, koniec państwa prawa, bo początek bezprawia i koniec demokracji był wtedy, kiedy ludzi zatrzymywano na legalnych demonstracjach, kiedy ludzi spisywano, kiedy ludzi zatrzymywano, nie wiem czy pamiętacie, na spotkaniach z politykami PiS, kiedy wprowadzano obostrzenia, nakaz noszenia maseczek, wiele różnych rzeczy, do których władza się nie stosowała, kiedy ministrowie PiS, rządu PiS, Jarosław Kaczyński chodzili demonstracyjnie bez masek, Jarosław Kaczyński wchodził na cmentarz zamknięty dla reszty ludzi, kiedy trójkę prawie zlikwidowano z tego powodu, że puszczono tam piosenkę u Kazika Mój ból jest większy niż twój. Kiedy dziennikarzy zwalniano z pracy za krytykę rządu z powodów politycznych, to wtedy już było państwo bezprawia i koniec demokracji, więc <laughs> teraz nie mówmy tak, bo to, co się dzieje z mecenasem Giertychem, to jest po prostu eskalacja rządów bezprawia. I eskalacja będzie jeszcze większa. I kiedyś mówiłam, nie tylko ja zresztą, wszyscy, nie wiem, publicyści czy prawnicy, obrońcy praw człowieka <laughs> mówią o tym, bo to jest specyfika każdej dyktatury, rządów autorytarnych czy też totalitarnych, że przemoc nie zatrzymuje się na pewnym poziomie, przemoc postępuje. Pozwalanie przemocowcom na przemoc to jest tak jak dawanie palca. Dasz palec, będzie chciał więcej, będzie chciał całą rękę. To jest tak jak negocjowanie z terrorystami. To nie ma, że spełnisz jedno małe żądanie i dadzą ci spokój, jak spełnisz jedno małe żądanie, czyli na przykład nie podniesiesz krzyku, jak spisują bezprawnie ludzi, zatrzymują ludzi po legalnej demonstracji, to potem się nie dziw, że ocenzurują ci media, że wyrzucą z pracy dziennikarzy, że będą zamykać prawników, a w końcu pałować, używać siły, przemocy, policji. Tak to będzie i będą takie eskalacje, czy zamykać opozycję. Bo tak to się odbywa wszędzie i zawsze w historii. To nie jest żadne novum i żaden szał tutaj. Więc to tak tytułem wstępu.
Nie rozstrzygając o meritum sprawy, czyli zasadności zarzutów dla mecenasa Giertycha, notabene niepokojące jest to, że żona mecenasa Giertycha, mecenas również Barbara Giertych, mówi, że ani ona, ani mąż nie usłyszeli tak naprawdę zarzutów, że po tym jak mecenas Giertych w trakcie przeszukania jego domu zemdlał i został wywieziony do szpitala karetką nieprzytomny, ona nadal nic nie wiedziała. Funkcjonariusze CBA nic jej nie mówili, nawet o stanie zdrowia męża. Ona się o różnych rzeczach dowiaduje cały czas z oficjalnych komunikatów na stronie CBA. To jest bardzo niepokojące i łamie standardy państwa prawa, ale jest parę rzeczy niepokojących w tej sprawie. Zresztą Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar wydał oświadczenie w tej sprawie, gdzie wszystko wyłożył i na rpo.gov.pl jest to oświadczenie. Za chwilę pewnie fragmenty zacytuję. Zachęcam Państwa do przeczytania go. W każdym państwie prawa zatrzymanie czynnego adwokata, znanego adwokata z ważnymi klientami po wyjściu z sali rozpraw w sądzie w przeddzień jego ważnej rozprawy, bo miał jutro reprezentować Leszka Czarneckiego, jest bardzo niepokojące. I zawsze, jak mówi mecenas Pietrzak, czy doktor Bodnar, wymaga to specjalnych okoliczności, uzasadnienia bardzo mocnego, bardzo ostrożnego i takiego zgodnego z prawem postępowania funkcjonariuszy, żeby być jak żona Cezara poza podejrzeniami, no bo to są bardzo delikatne kwestie dla ochrony nie tyle samego mecenasa, co praw obywatelskich. Więc sytuacja, kiedy tak jak zatrzymano mecenasa Giertycha, zatrzymuje się go w sądzie demonstracyjnie, po rozprawie, przed jutrzejszą rozprawą, kiedy przeszukuje się jego kancelarię i mieszkanie bez powiadomienia przedstawicieli Okręgowej Izby Adwokackiej, którzy zgodnie z prawem powinni być świadkami takiego przesłuchania, żeby chronić tajemnicę adwokacką, bo przecież mecenas ma w domu i w kancelarii dokumenty nie swoje, tylko swoich klientów ze spraw, które prowadzi. <laughs> Funkcjonariusze powinni natychmiast, więc brak przedstawicieli Okręgowej Izby Adwokackiej narusza prawa obywatelskie klientów mecenasa Giertycha. Przedstawiciele CBA powinni byli natychmiast przerwać przeszukanie w domu mecenasa Giertycha, kiedy on zemdlał i został przewieziony do szpitala. Nie zrobili tego. Mecenas Dubois wypowiedział się ostro dla Onetu. Uważa, że to jest próba wyłudzenia przez funkcjonariuszy dokumentów, do których normalnie, zgodnie z prawem, nie powinni mieć dostępu. No, to jest tak zwane popularne, to już mówię ja, nie mecenas Dubois, zbieranie haków po prostu. To jest zastraszanie. Mecenas Pietrzak, Mikołaj Pietrzak, zwrócił też uwagę, no ja też tak uważam, że przede wszystkim Też ma to zatrzymanie mecenasa Giertycha mieć efekt mrożący. Zawsze uderza się w liderów, każda dyktatura uderza w liderów. Zresztą Steinbach to świetnie opisał w Gronach Gniewu. Ponieważ jeżeli przestraszy się liderów opinii krytykujących rząd, a mecenas Giertych należał do najzajadlejszych i najbardziej celnych, też takich trafnych, denerwujących PiS krytyków rządu. No więc jeżeli się przestraszy, jeżeli wyśle się sygnał, wszyscy możecie siedzieć, to zmniejsza się liczba krytyków władzy i władza staje się coraz bardziej bezkarna. Taki właśnie sygnał poszedł dziś do opinii publicznej, zastanówcie się. Wszyscy możecie siedzieć. Przepraszam, że tak się kręcę, ale sama siedzę na krześle. <laughs> I nie wierzę, że spadł mi telefon, ale mimo to go podniosę i będę nagrywać dalej. Przepraszam, bo nie będę zaczynać filmu od nowa. No niestety takie są uroki domowego nagrywania w dresie i jak się nagrywająca kręci. Poszedł jasny komunikat do ludzi, do liderów opinii. Wszyscy możecie siedzieć. Wszyscy możecie siedzieć. I rzeczywiście wszyscy możemy siedzieć. Ja kiedyś napisałam i przypominam to dzisiaj wszędzie, ale to wydaje mi się zabawne w taki czarny sposób, że wszystkich nas nie zamkną. Kiedyś tak napisałam, nawołując do obywatelskiego nieposłuszeństwa, do buntu. Otóż myliłam się. Mogą nas wszystkich zamknąć, jak się okazuje. I Polska jest pełna przykładów śledztw trwających latami, w których TVP Info, tak jak dziś, czy portal w Polityce informowały, że są niezwykle mocne dowody. No ale do dziś nie ma rozstrzygnięć. To, co się stało z mecenasem Giertychem, jest oczywiście też bardzo w interesie PiS, dlatego ja uważam, że okoliczności, sposób tego zatrzymania wskazują na to, że CBA jest wykorzystywane politycznie i to tak ordynarnie, nawet nie w białych rękawiczkach, tak już na chama mówiąc wprost. Proszę Państwa, sprawę Barbary Blidy mi to też przypomina. Nie chcę jechać za grubo, za mocno, ale pamiętacie sprawę Barbary Blidy i niestety to zasłabnięcie mecenasa Giertycha, zachowanie podobno, jak mówi jego żona, niezbyt chlubne, jakieś podśmiechiwanie się w tych okolicznościach funkcjonariuszy CBA. Przy pytaniu, czy ma pan myśli samobójcze, jest no, niepokojące. I gdyby się coś stało mecenasowi Giertychowi w tych okolicznościach, wiemy, że jest teraz w szpitalu, teraz, czyli na dziś wieczór, w czwartek wieczór, to zgadzam się z Ryszardem Kaliszem, że ta sprawa by obciążała Zbigniewa Ziobro i kierownictwo CBA. No tylko co z tego, skoro mleko się rozlało, skoro kraj, w którym Zatrzymuje się adwokatów, krytyków władzy, znane osoby publiczne w taki sposób, bez przestrzegania procedur, bez przestrzegania przepisów, z lekceważeniem kluczowych dla praw obywatelskich tajemnic, jak tajemnica adwokacka na przykład, no to taki kraj to już nie jest demokratyczny kraj. I jeżeli obrońcy praw człowieka, prawnicy nie mogą czuć się bezpieczni, to nikt nie może czuć się bezpieczny. No, <laughs> oczywiście już tak na marginesie, niektórzy sądzą, że ten temat, to aresztowanie w jakiejś tam sprawie sprzed 6 lat, zatrzymanie, przepraszam, nie aresztowanie mecenasa Giertycha, to jest próba przykrycia koszmarnych statystyk dotyczących pandemii. No jest koszmar. My tu siedzimy w Warszawie w epicentrum zakażeń praktycznie, kto nie musi, nie wychodzi z domu. Jest bardzo źle, brakuje miejsc na ojomach, brakuje sprzętu medycznego, personelu, brakuje respiratorów, liczba chorych się zwiększa. Dzisiaj było ponad 8 tysięcy, kiedy w szczycie pandemii we Włoszech, gdzie było strasznie, było ponad 6 tysięcy. Wszystko wskazuje na to, że ta liczba się nie zatrzyma, że jeszcze przez najbliższe parę tygodni, 2-3 tygodnie na pewno, a może dłużej, będzie bardzo źle. Niektórzy wieszczą chłodnie na zwłoki stojące przed szpitalami, tak jak to bywało w niektórych krajach, kiedy większość miast wojewódzkich jest objęta już strefą czerwoną, kiedy zarażamy się tak naprawdę na ulicach, bo nie ma już ognisk pandemii. Więc mecenas Giertych, jego zatrzymanie miało być może to przykryć, takie też są teorie. Oczywiście tego się już nie da przykryć, bo my wszyscy wiemy, jaki jest teraz najważniejszy temat, pandemia. Aczkolwiek nie wykluczam, że może być też odwrotnie, że pod płaszczykiem pandemii, wiedząc, że i tak najwięcej będzie się mówić o pandemii, no, wykorzysta się ten czas do dokuczenia nielubianym krytykom władzy, więc tutaj władzy trzeba patrzeć na ręce. No my wszyscy to robimy, robią to niezależni dziennikarze, którzy jeszcze są, robią to prawnicy, którzy też są wspaniali i którzy jeszcze są. Robią to działacze, obrońcy praw człowieka, działacze NGO-sów, no robią to obywatele też fantastyczni, zrzeszeni w różnych organizacjach, a także samodzielnie, którzy różne rzeczy, teksty zamieszczają w mediach społecznościowych. I tyle możemy zrobić, ale wszystko to jest bardzo niepokojące i sytuację należy obserwować i na pewno wszyscy będziemy to robić. Proszę Państwa, na koniec o pandemii, no siedźmy w domu. Ja Siedzę. Jeszcze tam sobie gdzieś wychodziłam wczoraj, przedwczoraj, ale tak, no siedzę, nikt nie chce teraz zachorować. Zresztą mam znajomą lekarkę w szpitalu przy Wołoskiej. Ona mówiła, że miejsca na OJOM-ie są zajęte przez młodych ludzi, przez 30-parolatków, więc to już zdaje się, ta umieralność na COVID przestaje być jakąś domeną starszych ludzi. Każdemu z nas to grozi. Uważajcie na siebie, nie liczcie na władzę, władza się kompletnie nie sprawdziła, nie spodziewajcie się po władzy niczego, miejcie solidne maseczki, bo ja myślę, że to jest podstawa. Że ja znam ludzi, którzy mieli styczność z chorymi na COVID, nie zarazili się, chociaż są chorzy, mają choroby współistniejące, ale mieli porządną maskę z filtrem HEPA i nie zarazili się, więc te maski jednak naprawdę chronią, zwłaszcza właśnie jeżeli mają Państwo jakieś choroby albo są w starszym wieku, to proszę się chronić. No to trzeba uważać, trzeba te parę tygodni jakoś przeżyć i myślę, że będzie lepiej. No, można wychodzić na spacery, można też czasem być może się z kimś zaufanym spotkać, ale wszystko to trzeba robić tak w masce, z dystansem i uważać na siebie i nie liczyć na nikogo, tylko na siebie, bo być może nawet na szpital nie można liczyć. No to tyle. Trzymajcie się i do następnego razu.